Tyle, już po mnie.
To co, jesteś gotowa na magiczną eksplozję?
Nie podchodź do mnie, słyszysz? Nie zbliżaj się! Kurczę, chyba Kitty ma problemy. Odejdź! Odejdź ode mnie, powiedziałam!
Czemu jesteś taka bezczelna? Uwielbiam ten dźwięk.
Dzień dobry. Alicja, jest ósma rano. Co, ty jeszcze spać nie poszłaś? Nie, wyobraźcie sobie, buduję podwodny dom w Minecrafcie. Oszalałaś na punkcie tego Minecrafta. Ty w ogóle zajmujesz się jeszcze czymś innym? Oj, dobra dziewczyny, wszystko w porządku. Zjesz śniadanie? Jasne, tylko parę bloków ustawię. A, creeper! Dobra, chodźmy się umyć. Nie rozumiem. Co to za syczenie?
Tylko nie to, co się ze mną stało? Dlaczego zmieniłam się w creepera? Aaaa!
Co to było? Chyba Alicja krzyczała. Co to mogło być? Chodźmy. Alicja, co się stało?
Stójcie, nie podchodźcie do mnie!
Boże, co się z tobą stało?
Z jakiegoś powodu zmieniłam się w creepera!
No ale jak to jest możliwe?
Nie wiem, ale ostrzegam, mogę być niebezpieczna. W grze creeper syczy i eksploduje, gdy ktoś do niego podejdzie. Dlatego lepiej się do mnie nie zbliżajcie. Tak na wszelki wypadek.
Mm, ta, fajnie. I co mamy teraz z tobą zrobić? Jak sprawić, żebyś znowu stała się człowiekiem?
Nie wiem, ale mam nadzieję, że nie zostanę creeperem do końca swojego życia.
Alicja, nie martw się, na pewno coś wymyślimy. Aha, tylko chodźmy na górę, bo tutaj Alicja może eksplodować. Uff, no co? Zastanówmy się, co będziemy robić. Dobra, tylko szybko się przebiorę. Dziewczyny, zobaczcie, co znalazłam. Co to takiego? Nie miałyśmy w domu takiego pudełka.
Na pewno nie było. A może pojawiła się w domu wraz z creeperem?
Może? Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Co to jest? Wygląda jak kilof. Można nim wydobywać surowce w Minecrafcie. Co? Czasami oglądam, jak Alicja sobie gra. Okej, skoro wiesz tak wiele o tych wszystkich sprzętach, to... Powiedz, co to jest? Nie wiem, pamiętam tylko kilof. Zaraz się dowiemy. Daj to tu. Dowiemy się tego, wyszukując po obrazie.
To jest diamentowy miecz i jest przeznaczony do walki z różnymi potworami. O, mam nadzieję, że Alicja jest jedynym potworem w naszym domu. Też mam taką nadzieję. Tak, co my tu jeszcze mamy? To wygląda jak diamentowa siekiera. Jeszcze jest jakaś butelka? I kijek. No w zasadzie to jakaś pochodnia. No może i pochodnia. Bardziej mnie jednak interesuje, co mamy z tym wszystkim zrobić. I czy to może pomóc nam przywrócić Alicję do ludzkiej postaci. Znów będziemy musieli się zwrócić do jego wysokości internetu. Ehm, aha, teraz rozumiem. Okazuje się, że kilof, miecz i siekiera mogą służyć jako narzędzia albo broń. A pochodnia? Eee, nie wiem, do czego służy. Tutaj nie napisali. <laughs> Fajne! <laughs> Daj to tutaj! To nie jest zabawka. No dziara. A ta butelka? Do czego jest? To butelka na miksturę. Miksturę? Czyli musimy jeszcze miksturę uwarzyć? Tak, proponuję zacząć od tego. Uwarzymy miksturę i damy ją Alicji. Może to pomoże. Okej, to chodźmy do kuchni. Myślę, że narzędzia lepiej też ze sobą wziąć. Nie wiemy, kiedy i do czego może nam się przydać. Hmm. A gdzie poszła Alicja? Nieważne. Ważne, żeby nie znajdowała się blisko nas, bo inaczej mogłaby eksplodować. No tak, trzeba się trzymać z dala od niej. Tak. O, spójrzcie, tu jest jeszcze jakiś notatnik. To przepisy na mikstury! I jakie mikstury? No dalej, czytaj! Tak, mikstura oddychania pod wodą. Nie. Tego nie potrzebujemy. Mikstura skakania. <gasps> To przygotujmy! Po co? Żeby Creeper Alicja biegała, a raczej skakała po całym domu jak zając? Mój Boże, już to sobie wyobrażam. To na pewno nie. O, mikstura lecznicza. O, myślę, że tego potrzebujemy. Damy tę miksturę Creeperowi i zamieni się z powrotem w Alicję. Tak, tylko nie jestem pewna, czy będziemy w stanie ją przygotować. Główny składnik to błyszczący kawałek arbuza. Mm, tak. I gdzie my kupimy ten błyszczący kawałek arbuza? Narysujemy? Hmm. <gasps> Leona, jesteś genialna! Spróbujmy go narysować. Jasne, to pewnie nie zadziała. A to już zaraz sprawdzimy. Dalej, daj mi papier i ołówek. No dalej, pokaż, co tu jeszcze masz. Tak, eliksir widzenia w nocy. Ta, wesoła jest ta gra w Minecrafta. Szkoda, że wcześniej w to nie grałam. To na pewno. O, podoba wam się arbuz? Świetnie, wytnij go teraz i nam daj.
Gotowe. No, to kto przygotuje eliksir? Kurczę, możecie się odwrócić i nie patrzeć? W przeciwnym razie na pewno mi się nie uda. I co tam, udało się? Nie wiem, jeszcze pracuję. Żebyś nie pomyliła głównego składnika, co? Jeśli Kitty zrobi wszystko poprawnie, mikstura w butelce będzie czerwona. Tak mówi przepis. Zadziałało! O, o kurczę! Szczerze mówiąc, nie sądziłam, że to zadziała. Kurczę, też jestem w szoku. Teraz musimy znaleźć Alicję i pozwolić jej spróbować tego napoju. Tak, żeby mikstura zadziałała, musisz nią rzucić. Tak mówi przepis. Okej. No to rzucimy. Okej, spróbujmy. Alicja, chodź tutaj! Może nie powinnyśmy wołać Alicji, a Creepera. Creeper Alicja, chodź tutaj!
Tu jestem. Czemu krzyczycie?
Co ty, cały ten czas byłaś w łazience?
No tak, bałam się, że eksploduję w waszej obecności. Dlatego się odizolowałam. No i troszkę pospałam.
Jasne.
A dlaczego mnie wołałyście?
Wymyśliłyśmy sposób, dzięki któremu znowu staniesz się człowiekiem. Aha. Alicja, łap! Kurczę, naprawdę nie zadziałało?
Oczywiście, że nie zadziałało. To czerwony eliksir. On jest od leczenia.
No tak, dlatego uznałyśmy, że to cię wyleczy.
<laughs> Nie, ja jestem creeperem. Ta mikstura na mnie nie zadziała.
Jak to nie zadziała? No to co zadziała?
Mikstura osłabienia, zatrucia lub obrażeń. No, ale sprawią, że poczuję się źle. Jest też mikstura niewidzialności, ale i ona mnie nie uratuje.
Rozumiem, czyli opcja z miksturą odpada.
Dobra, dziewczyny, wybaczcie, ale po śnie jestem strasznie głodna. Zamieńmy się jakoś miejscami.
Dobra, tylko oddaj nam miksturę, albo nie, lepiej zostaw na półce.
Uff, nie wybuchłam. Okej, zobaczmy, co mogę zjeść.
No, i co teraz będziemy robić? Szczerze mówiąc, miałam wielkie nadzieje co do eliksiru. Ja też. Spróbujmy dowiedzieć się, co lubi Creeper. Udobruchamy go, może to pomoże. Już szukałam na ten temat. Creepery niczego nie lubią bardziej niż syczeć i wybuchać. Och, już nie wiem, co myśleć. Może chodźmy na kawę. Od razu się trochę przewietrzymy. Nie sądzę, by to była dobra opcja. Chmury zaczynają się zbierać. Przy okazji zapowiadali na dzisiaj burzę. Ha, świetnie. Teraz cały dzień będziemy musiały siedzieć w domu. Z Creeperem, który w dowolnym momencie może puf, eksplodować. Kitty, nie marudź, Alicja nie jest złym creeperem. Nie goni nas, nie próbuje nas wysadzić, czyli w sumie mamy farta. Co, co to było? Alicja chyba ma jakieś problemy, chodźmy. Czekajcie. Lepiej weźmy broń. Na wszelki wypadek. I co, został mi kilof? U, wezmę pochodnie. Super jest. Wszyscy uzbrojeni? No to chodźmy. Alicja, co się stało?
Nie uwierzycie, ale właśnie poraził mnie piorun. I teraz jestem naładowanym creeperem. I to oznacza, że nigdzie mi nie uciekniecie.
Ej, Alicja, no co ty? Dziewczyno, ona chyba naprawdę nas nie słyszy. Dziewczyny w opisie gry piszą, że Creeper nabiera energii po uderzeniu pioruna i staje się naładowany i eksploduje z podwójną siłą. O kurczę, to naprawdę nie możemy jej pozwolić, żeby się zbliżała. No cóż, w takim razie będziemy musiały z nią walczyć. Uaa! Aaa! Mój miecz! O kurczę! Dobra, ja spróbuję. Uaa! Uaa! Leona, teraz twoja kolej. Aha, myślicie, że boi się kilofa? Albo pochodni? O kurczę! Wygląda na to, że Creeper boi się światła.
Odłóżcie pochodnie, słyszycie? Natychmiast!
Aha, uciekajmy. Kitty, ty zostaniesz tutaj i będziesz świeciła w niego pochodnią. Żeby za nami nie poszedł, a Leona i ja pójdziemy na górę i pomyślimy, co robić dalej. Aha, okej, dobra, tylko się spieszcie. O, masz jeszcze kilof. O, dzięki. Tylko szybko, proszę! <gasps> Szybko odsuń się!
Cholera, co robić? Kitty nie może długo odstraszać creepera pochodnią, a poza tym jak uderzył w niego piorun, stał się zupełnie niekontrolowany. Naprawdę chce nas wysadzić. Mhm. W ogóle nie rozumiem, dlaczego Alicja nagle zmieniła się w creepera. I co z tego, że grała w tę grę całymi dniami? Tak robi mnóstwo ludzi. Słuchaj, a jeśli Minecraft jest popularną grą, to w internecie na pewno powinna istnieć jakaś społeczność graczy. No tak, ale jak nam to pomoże? No może oni wiedzą, co z tym wszystkim zrobić. Może ktoś już się z tym spotkał kiedyś. Hmm, a to jest pomysł. Zaraz sprawdzę. O, mam! Tutaj napisano, że niedawno w grze pojawił się poważny błąd, w wyniku którego niektórzy gracze zmienili się w postacie z gry. No to dokładnie nasz przypadek. A piszą, jak to wszystko odwrócić? Chwilka. O, a wiedziałaś, że creepery boją się kotów? Nie, nie wiedziałam. Po co nam ta wiedza? Czytaj dalej. O, żeby przywrócić człowieka z powrotem, należy go ponownie uruchomić. Że co? A jak mamy to niby zrobić? Nawet nie możemy do niego podejść. Słuchaj, a jeśli spróbujemy wyłączyć Alicję, wystąpi błąd i wyłączy się sama. Flora, to genialne! Skąd wzięłaś ten pomysł? Normalnie. Często mam problemy z moim telefonem. Czasami coś się po prostu wiesza.
No proszę, wyłącz już to światło! Obiecuję, że cię nie skrzywdzę!
Aha, bo ci jeszcze uwierzę. Bądź cierpliwa. Nie, nie, tylko nie to. Chyba pochodnia gaśnie.
Haha, <laughs> czekałam na ten moment.
Dalej włącz się! I tak, musimy się dowiedzieć, jak wyłączyć Alicję. Może przykryć kocem i związać. A jak ją zwiążemy? Ona eksploduje. Właśnie, zapomniałam. <gasps> A może wyprowadzimy ją na zewnątrz? Pomieszka tam trochę, a gdy znowu stanie się człowiekiem, to ją wpuścimy. Widzę, że jesteś milutka. A co? Po prostu proponuję. <gasps> Słuchaj, chyba wymyśliłam. Przygotujemy wszystkie mikstury. Wlejemy je do jednej butelki i... I rzucimy w Alicję! Tak. Kurczę, świetny pomysł! Mikstura na pewno ponownie uruchomi naszą Alicję. Zobaczmy, jakich składników potrzebujemy. Hmm? Mhm. Tyle, już po mnie.
To co, jesteś gotowa na magiczną eksplozję?
Nie podchodź do mnie, słyszysz? Nie zbliżaj się! Kurczę, chyba Kitty ma problemy. Odejdź! Odejdź ode mnie, powiedziałam!
Czemu jesteś taka bezczelna? Uwielbiam ten dźwięk.
O kurczę, creeper syczy! Zaraz eksploduje! Nie wybuchnie! Wiem, jak go odstraszyć. Pamiętasz, jak czytałam, że creepery boją się kotów? No tak. No dobra, zaraz wszystko zrobię, a ty pomóż Kitty.
Odejdź ode mnie! Boże, co wy tam tak długo robiliście? Ona zaraz eksploduje! Świetnie! Teraz już na pewno po nas!
<laughs> Nie rozumiem. A co to takiego?
Miau! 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 Co tutaj się dzieje? Potem wyjaśnię. Miau! Miau! Miau!
Skąd się w ogóle wzięłaś? Odejdź ode mnie!
Miau!
Idź! Spadaj!
Miau! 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 Gotowe. Uff. Mm, palce utknęły. Posiedzisz tam trochę i przemyślisz swoje zachowanie.
Hej, otwórzcie!
Flora, uratowałaś mnie! Myślałam, że już po mnie! Dobra, lepiej przygotujmy mikstury. Mikstury? Znowu? Dowiedziałyśmy się, że Alicja zmieniła się w Creepera z powodu błędu w grze. Postanowiłyśmy więc przygotować różne mikstury, wymieszać je w jednej butelce i oblać nimi Alicję. W ten sposób może się zrestartuje i znowu stanie się normalna.
Szybko, wypuśćcie mnie!
Dziewczyny, musimy się spieszyć. Pójdę po przepisy. Okej, niebieska mikstura. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłyśmy. To pewnie mikstura widzenia w ciemności. A to szybkości. A zielona, co to za mikstura? To mikstura słabości. Daj to tu. Wspaniale. W tej butelce są najważniejsze mikstury. Mam nadzieję, że zadziałają na Alicję. To co, chyba czas ją wypuścić. Tak, idź otworzyć, a my się schowamy.
No w końcu przypomniały sobie o mnie. Ciekawe, gdzie one się podziały? Czy one coś znowu planują?
O, cześć! Hej, tu jestem!
Jeszcze jedna. No nic i tak was wysadzę.
Tylko spróbuj! Łap prezent!
Nie rozumiem. Co to? Eee, co jest ze mną?
Nie rozumiem. Co się ze mną stało? Uff. Uff.
Alicja, tak się cieszę, że znowu wróciłaś! A skąd wróciłam? Nic nie pamiętam. <laughs> No to mamy co ci opowiedzieć. Krótko mówiąc, w Minecrafcie wystąpił błąd i zamieniłaś się w creepera. Creepera? Aha, a potem trafił cię piorun i stałaś się naładowanym creeperem. Matko, to niebezpieczne. Nie rozumiem, jak do tego doszło, że nic tutaj nie wysadziłam. No, to już nasza zasługa. Uwierz mi, nie było łatwo, ale dałyśmy radę. Uratowałyśmy cię z pomocą mikstury. Kurczę, dziewczyny, dziękuję wam. Już nigdy więcej nie zagram w tę grę, obiecuję. Ty możesz nie grać, ale my będziemy. Jak to? A co, gdy próbowałyśmy zmienić cię z powrotem w człowieka, wkroczyłyśmy w świat gry. I okazała się być bardzo ciekawa. Więc rób co chcesz, a my idziemy sobie pograć. A wy, ziomki, nie zapomnijcie polajkować tego filmu. I piszcie w komentarzach, czy graliście już w tę grę. I koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Wszystkim pa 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 pa!